Funny game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku z Total Tank Simulator. Nagrywam to już trzeci raz, yy, ponieważ za pierwszym zawiesił mi się, za drugim nie chciało mi się włączyć. Dobrze, dzisiaj gramy kampanię polską. Życzę wam miłego oglądania.
Armia niemiecka przekroczyła nasze granice. Musimy więc walczyć w obronie ojczyzny. Obronę przeprowadzimy w czterech etapach. Na każdym z nich będziesz mógł zdecydować się na podjęcie walki lub na odwrót. Pamiętaj, że twoim priorytetem jest wygranie ostatniej bitwy. Mniej wykwalifikowany dowódca zapewni nam pomniejsze zwycięstwo. Do tego potrzebna jest tylko wygrana ostatniej misji. Jednak ty nie jesteś mniej wykwalifikowany, prawda? Wygranie czterech bitew będzie dla nas znaczącym zwycięstwem. Kiedy wygrasz wszystkie bitwy, będziemy mogli mówić o znakomitym zwycięstwie.
Dobra. Pewnie to będzie samouczek na początku, chociaż już tą grę testowałem. E, co mogę powiedzieć? E, chcę wam powiedzieć jeszcze, e, że tą grę właśnie testowałem i jest nawet fajna. Polska, polska gra, fajna, no. Wszystko chodzi, wszystko chodzi. No to zaczynamy. Drzewko technologiczne, nic nie mam. No to cóż, idziemy. Gdańsk. Właśnie tu się zawiesiło i nie chciało chodzić. E, jedynie będziemy grać jakąś postacią, al, żołnierzem albo czołgiem. Samolotem zbytnio nie umiem latać. Znaczy umiem, ale stawia to trudności. No. W ogóle ja pamiętam, jak w betę grałem tej gry. Tą starą, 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 a nie taką, u, nowa. Tylko starą, w której pamiętam, że postacie nawet nie ruszały buziami, tylko się podświetlały. Albo że na przykład co robiłem w starszej wersji tej gry, to to, że ja zmuszałem wrogów, albo sam wjeżdża, wlatywałem w wieżę Eiffla na, w Paryżu, na mapie Paryż. Ale teraz to już jest kompletnie inna gra, w przeciwieństwie do tamtego. Po prostu klas, klas, klas.
I mam pomysł właśnie, że pamiętacie tą grę Men of War, Men of War dwa? No, to, jeżeli, to mam taki pomysł, że może jeżeli ona, by tam mało osób oglądała to ostatni odcinek, więc postanowiłem, że zamiast tej gry, chodzi tamtej Men of War, pojawi się z tego seria kampanii Polski, a jak skończymy kampanię Polski, to w ostatnim odcinku, kiedy już kończymy kampanię polską, pojawi się ankieta, w której wybierzecie, jakim krajem mam następnie zaata- zaatakować, zagrać. Myślę, że pomysł się spodobał. Zobaczymy. Pogranowa Polska. Polska. Tak to Wiedźmina się... Tak to Wiedźmin był polski i co tam jeszcze? I można było jeszcze czekać, aż wyjdzie Cyberpunk i jeszcze nie wyszedł. Nie wiem, czy w tym roku nie wyjdzie, albo w następnym, nie wiem. Coś słyszałem, że ma wyjść. Bo już jest tam ustalana od wieku, jakiś tam dalej. Nie wiem, ja poczekam, aż się... O, jest! Super! E, a, to będzie bronienie się w Gdańsku chyba. A nie, atak. E, tutaj widzę, że czołgi. A to ja pominę. Oblężenie. To ja przytrzymam, bo ja nie chcę. Więc tak, mamy jakieś tam panzery chyba. Tak? Czy mi się... Po... Nie, jakie... Panzer. No, że obok kościołu... Dobrze, co my tu mamy? Dobrze, weźmy tu jakiś działa czy coś. Takie myślę, że dwa mogą być. Czołgi lekkie. Właśnie ja nie powiedziałem wam, znaczy wtedy tam powiedziałem, że czasami się zacina, czasami nie. To zależy. Piechota oczywiście. No właśnie o tym mówiłem, że się czasami zacinam, czasami nie. To zależy właśnie od mojego laptopa, to chyba tylko zależy. W sumie rozstawić tak dużo piechoty i już mam zrobione. A jeszcze jakieś samoloty bym położył. Poczekajcie. Oblężenie ma jedną fazę, czy ile, nie wiem. Wezmę tyle. I pójdźmy jeszcze do czołgów.
Nie można. Ludzi jeszcze można? Można jeszcze jednego... Jedną osobę, to uznajmy, że to będziemy my. Halo? A to... A, to będą trzy fazy, dobrze. Samoloty jednak zbytnio nie zrobią. Ale dobrze. Walczymy. Polacy, biegniemy, biegniemy. Raz, raz, raz. Niestety karabinów nie mamy. Artyleria strzela, czołgi też. Patrzcie, jaka hołota tu biegnie. Ło! Ło, ło, ło! Ale ostrzał. Patrzcie, nasze czołgi. Fajne to. Tak teraz, znaczy ja w to grałem, więc nie wiem, czym tak... Ale oj, oj! Za dużo, za dużo się dzieje. Ała. Potrącili mnie. Dobrze wiecie co, widzowie? Coś mi się tu nie poda... Ucieka. O, wybuch. Dobrze, idziemy. A nasze samoloty. Ale my też obrywamy mocno. Nie mówię, że nie. Bo zobaczcie, my też obrywamy. Eee... Zaraz, oni też mają samoloty? Ale nie, w którejś rundzie będą mieć... O, oblężenie drugie, bo musiał się wczytać. Ej, nam też powinno przyjść jakieś wsparcie. Nie wiem, czy my to wygramy. O, samobójcze. Nie wiem, który to był ten z... O nie, te, apteczka. Mołotow, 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 mołotow. Kurczę. O, jest tam. Ło, czyżbym ja go zastrzelił <laughs> pistoletem? Tak.
Dobrze. Przeładowanie. Wróg idzie stamtąd. Biegnąć, biegnąć. I wciąż jest nas dużo, znaczy dużo. Jest nas więcej od wroga, to na pewno. E, kościół jest zniszczony kompletnie, więc nie ma mowy, żeby się w nim schować. A pancery skubane, one tak jadą szybko. A w ogóle co z naszą artylerią? Halo? Ona dalej żyje? Jeżeli nie, to troszeczkę bieda. Będzie nam troszeczkę większy problem właśnie z ostrzelaniem ich. Oni mają tylko czołgi, widzę na razie. Znaczy, już, jeszcze mam jeden koktajl Mołotowa, więc trzeba dobrze to dobrze wycelować i rzucić. Las płonie. O! Podejść do niego. Za Polskę. A, rzucam. Pa. O kurczę, moich podpaliłem i siebie. Ja cię, widzowie. Ojeju! Ale ostrzał. Zaraz, zostało ich tylko kilka, ale zaraz zniszczyłem, tak? Nie wiem, czy ja to zniszczyłem, czy ktoś dobił tego, co podpaliłem. Ale swoich też podpaliłem. Ojej. Dobrze, biegnę w sam środek. A. E, sam środek. O, tu jest. Giń, giń. No chodź tu. Dawaj. Dawaj, chodź. Ło! Wygraliśmy. Pierwsza misja. Pierwsza misja udana. No to teraz następna. Um, nie poszło tak źle, jak myślałem. Więc e, to wychodzi nam na plus. Może jeszcze jedna, że chodzi w każdym odcinku po dwie. Co wy na to? Klask, klask, klask. O, słyszałem pieniądze. Pieniądze. Zwycięstwo, nagroda.
Super. A ja sprawdzę, ile się już nagrywa. Ej, nie tak dużo. E, gdzie pójdzie? No. Oficerowie mam jakiś. Na razie nie chcę. Snajp. Znaczy ci z karabinami są dobrzy. Ale nie powiem, że oni też nie są dobrzy. Hmm. Czy chcę wydać na naziemne, lo, lo, latające zbytnio może nie. Znaczy te przeciwlotnicze bym mógł wziąć. O. Jeżeli by było jakiś czołg. Patrzcie. Są tu czołgi, artyleria. Mm. Ja bym wziął z tych. Wybierzcie. Tak naprawdę nie. E, wezmę, wziąłbym ten. A, nie mam pieniędzy. Znaczy punktów do odkrycia tego. Do tego też. To tylko te jakieś beznadziejne zbytnio. sto pięćdziesiąt, a to? dwieście. Ale patrzcie, jaka maszyna. E, nie wiem, czy chcę. Dobrze, wezmę ich. I wezmę jeszcze... A, snajpera nie wezmę. Dobrze, to nie. U. Dobrze, to idziemy dalej. Czy oficera też mogę jakiegoś? Adam Walczak. Pański Marcin. Mm, dobrze. Gdzie idziemy? Idziemy do, Tor do Torunia czy do Poznania? Ja bym poszedł do Torunia. Idziemy do Torunia. To dajemy. Tutaj się ładuje Toruń. Zobaczymy, jak wygląda w grze. Ja się zastanawiam, czy jest tu mapa z jakimś miastem. Chodzi, że mamy misję w mieście jakimś. Nie wiem, nie sprawdzałem. To nie wiem zbytnio. Na przykład w Związku Radzieckim, na przykład pod Stalingradem. Niedaleko Moskwy. Hmm. Piękny Toruń. Po prostu e, great. Great. Da, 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 da.
Tylko zaraz. Czy to w tamtych czasach, kiedy dopiero wybuchła pier pierwsza, druga wojna światowa, było wioską? Hmm. Hmm. Nie wiem. Nie. Nie był wioską już. Przecież już dawno nie był wioską. Może to na jakichś obrzeżach. To też możliwe. Że na obrzeżach jakiś to jest teraz. Ale zaraz, jeżeli miałbym coś powiedzieć. Ojej. Dobrze, to to się włącza czy nie? I właśnie to, że się włącza długo, ojeju. A i wiecie co? Dam też na początku ankietę, czy chcecie, żeby był sandbox z tej gry, czy nie. Bo to też w sumie zależy, czy chcecie też kampanię, czy to jest też oprócz kampanii sandbox, gdzie byśmy coś robili. Niestety nie mam Tapsa. Mam to. To też jest fajna gra. Chociaż patrzcie na to. Jak to powiedzieć, Tabs jest też taką grą, która się zmieniła od tej. Tylko że Tabs był chyba już w sprzedaży, a tamto to była beta tej gry. Patrzcie, to, tam była beta, tam też była beta. Znaczy to była demo z tego, a tam była beta. I jak się zmieniło? A pomijam. Pomijam. I co muszę za... Yy, nie wiem, co mam zrobić. Swój czołg rozstawiam. Yy, jeszcze rozstawię kilka tych. Rozstawiam samolot. <gasps> Co już? Nie, to ja usuwam. A nie, dobrze, ja rozstawię kilka. Dobrze, ale usunę troszeczkę jednostek te, co niszczą. Trzy wystarczą. Jeszcze jakieś tutaj ta lepsza artyleria. No kurczę, no nie. Dobrze. Lepsza artyleria. Czy na serio takie to drogie jest? No i jeszcze ludzi porozstawiać.
Pyk. I to będziemy my. No jeszcze rozpoczynamy. Dobrze, dajemy, biegniemy. Tylko dziwne, że przez krzaki nie można przechodzić. Niektóre tak, niektóre nie. O, to jednak był beznadziejny pomysł, żeby nasze samoloty dawać, czy nie? Nie wiem, bomby rzucają. A nasze czołgi już giną. Wspaniale. O kurczę. A macie tam mołotowem. Wiem, że nie dorzuciłem. Będzie trzeba pod niego, pod nich pójść. A macie tym. O nie, sam się podpaliłem. A! Nie, apteczka się już skończyła. Macie granatami. Macie granatem. O kurczę, granat. O kurczę. Czy my to przegramy? Mi się tak chyba zdaje, że my to przegrywamy. Nie wiem. Próbuję jak... Próbuję jakoś się ochronić. O kurczę, ma... O kurczę, miotacz. Spło... Spłonę! Uciekłem od nich, ale nie uciekłem od... O!
To jest... O! Trafiam w czołg. Zaraz go zniszczę, patrzcie. Super, wysadziłem czołg. Pistoletem. Tam są nasi. Nie widzę tamtego faceta. O kurczę! Nie! Umrę. Umieram. O kurczę, żyję. <laughs> To niemożliwe. Uciekać? Uciekać. Nie wiem gdzie. A spłonąłem. Dobrze. Ktoś inny za mnie powalczy. No, że jednak Mołotow nie jest tak na daleko. A, granatów nie masz. Okej. O kurczę, trafiony. Dobrze, spłonę to już z domem spłonę, widzowie. O kurczę, sam się spali. Dobrze, sam się spaliłem. To i tak to nic. To w tym domu się chowali. Jeżeli już, to właśnie spali. Zginę. Idę na górę. Na normalnie. To my tego nie wygramy. No z czym nie mogę ich wziąć? Panzer trzy. To jest moja jednostka. Ojeju. Nie ma to jak koleś na dachu, który sobie... S...
Masz, płoń. Idziesz? Do mnie idziesz? No to poczekaj, bo ty też spłoniesz. Masz granatem, masz granatem. Już jest po mnie. Już nawet nie gram tą postacią, wiem, że i tak to zginie. Patrz, ile ich, ich tu jest. Idziesz za drzewo i co masz? Tu nawet się obronić nie można sensownie. Jesteś ranny, kryj się. Co ty nie powiesz? My nawet nie mamy nikogo. Czas nam został jeszcze tylko. A i tak to wroga jest więcej, więc my nawet tego nie wygramy. Czyżby samoloty były dobrym pomysłem? Nie wiem. Na pewno co to trzeba się wyleczyć. I zobaczyć, co to jest za... To tutaj jeszcze się znajduje. I widzicie, widzowie, nie wszystko się da. Halo, kto tu jest? Czy to jest działo nasza artyleria? No dobrze, idę sobie. Masz. A nie, czołg! Ej, to może jest jakiś... Nie, no ratunek? Y, czołg? Można spróbować, widzowie. Ja! Przejechać. O kurczę. Przejechałem ich i zlagowałem. Można spróbować? Paf. Dobrze, dajemy.
Dzień dobry. Giniesz? Po domu? Po drzewie? <laughs> Co się dzieje? A dzień dobry. Oj. Przepraszam, serwis. Uhuhu! <laughs> Co tu się dzieje? O! Porażka, koniec czasu. Hej. No dobrze, widzowie. To tyle, co mogę na dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Z wami był tutaj y, Funny Game. Y, jak zwykle macie tu mój kanał, tam macie mój odcinek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!